Jak co roku, 25 marca obchodzimy Dzień Czytania Tolkiena, ustanowiony już 20 lat temu przez angielskie Towarzystwo Tolkienowskie. Świętujemy go także u nas, czyniąc to w najlepszy możliwy sposób – poprzez czytanie wybranych przez nas rozdziałów z utworów Johna Ronalda Reuela Tolkiena, szczególnie tych związanych z tegorocznym motywem przewodnim – motywem podróży i przygody. Zapraszamy do wysłuchania fragmentów Hobbita w interpretacji pracowników Pułtuskiej Biblioteki Publicznej im. Joachima Lelewela. Choć dla bohaterów Tolkiena wędrówka i przygoda często stanowią okazję do lepszego poznania samego siebie oraz dokonania wielu niełatwych, bohaterskich czynów, oni sami bywają różnie nastawieni do uczestnictwa w trudnych, niebezpiecznych wyprawach. Oto fragment z pierwszego rozdziału Hobbita pod tytułem Zabawa zgoła nieoczekiwana, ukazujący początkową postawę tytułowego bohatera wobec nieznanych doświadczeń i nowych wyzwań, jakie czekają na niego w trakcie jego niezwykłej podróży. Czyta Katarzyna Szymańska-Zbrzezna.
Przypadek zrządził, iż pewnego ranka w owych dawnych czasach, gdy na świecie było mniej gwaru, a więcej zieleni, liczni zaś jeszcze hobbici wiedli spokojny, szczęśliwy żywot, a Bilbo Baggins, skończywszy śniadanie, stał w drzwiach, paląc wielgachną drewnianą fajkę, sięgającą niemal kosmatych palców jego stóp, starannie wyczesanych. Stanął przed nim Gandalf. Gandalf, gdybyście słyszeli o nim choćby ćwierć tego, co ja, a ja znam zaledwie drobną cząstkę krążących o nim opowieści, moglibyście się spodziewać czegoś naprawdę niezwykłego. Wszędzie bowiem, dokądkolwiek się udał, towarzyszyły mu przygody i najosobliwsze historie. Od wieków, a ściślej biorąc od czasu śmierci jego przyjaciela, starego Tuka, noga Gandalfa nie postała na drodze obok pagórka. To też hobbici zapomnieli niemal, jak wyglądał. Powędrował w jedynie sobie znanych sprawach daleko za wodę i pagórek, gdy byli jeszcze małymi hobbiciątkami. Tego poranka zatem, nie przewidujący niczego Bilbo, ujrzał przed sobą zwykłego starca z laską w dłoni. Nieznajomy miał na sobie spiczasty niebieski kapelusz, długi szary płaszcz, srebrny szalik, skryty częściowo pod bujną, siwą, sięgającą za pas brodą i wielkie czarne buciory.
Dobrego dnia! Pozdrowił go Bilbo, a rzeczywiście dzień był piękny. Słońce świeciło na niebie, a trawa zdawała się zieleńsza niż zwykle. Jednakże Gandalf zerknął na niego spod gęstych, krzaczastych brwi, wystających zza rondo kapelusza. Co masz na myśli? Spytał. Czy życzysz mi dobrego dnia, czy też spodziewasz się dobrego dnia niezależnie od moich pragnień? A może czujesz się dziś dobrze, albo też wyglądasz tego dnia czegoś szczególnie dobrego dla siebie? Zapewne wszystkiego po trochu, odparł Bilbo. Myślę też, że to doskonały dzień na poranną fajeczkę na progu. Jeśli masz własną fajkę, usiądź i poczęstuj się tytoniem. Po co się spieszyć? Mamy przed sobą cały dzień. Z tymi słowy Bilbo usiadł na ławeczce obok wejścia, skrzyżował nogi i wydmuchnął piękne kółko szarego dymu, które poszybowało w powietrze i nie rozwiewając się zniknęło za pagórkiem. Bardzo ładnie, rzekł Gandalf. Ja jednak nie mam czasu, aby dzisiejszego ranka wydmuchiwać kółka z dymu. Szukam kogoś, kto mógłby uczestniczyć w organizowanej przeze mnie przygodzie, a znaleźć kogoś takiego to dosyć trudna sprawa. Ja myślę, w tych stronach lud tu spokojny i prosty. Nie trzeba nikomu przygód. Są takie okropnie nieprzyjemne i niewygodne. Przez coś takiego można się spóźnić na obiad. Nie mam pojęcia, co inni w nich widzą. Oznajmił pan Baggins i wsuwając kciuki za szelki, wydmuchał kolejne, jeszcze większe kółko. Następnie wyjął poranną pocztę i zaczął czytać, pozornie nie zwracając uwagi na starca. Doszedł do wniosku, że przybysz należy do osób, z którymi lepiej się nie zadawać. Miał też nadzieję, że stary w końcu sobie pójdzie. Jednakże nieznajomy nawet nie drgnął. Stał wsparty na swej lasce, bez słowa wpatrując się w hobbita, aż Bilbo czuł się niezręcznie. Dobrego dnia, powiedział wreszcie lekko urażony. Nie trzeba nam tu żadnych przygód. Piękne dzięki. Spróbuj nad wodą albo za pagórkiem. Miało to oznaczać, że rozmowę uważa za zakończoną. Ileż różnych rzeczy może znaczyć w twoich ustach dobrego dnia, odparł Gandalf. Teraz chcesz powiedzieć, że pragniesz się mnie pozbyć i że nie będziesz miał naprawdę dobrego dnia, póki nie odejdę. Ależ co znowu? Nie, bynajmniej, łaskawy panie, chyba nie znam pańskiego nazwiska.
Ależ tak, mój panie, właśnie tak. Nie ma co zaprzeczać. A co do nazwisk, to ja znam twoje, mości Bilbo Bagginsie. Ty zaś słyszałeś na pewno moje imię, choć nie wiesz, że do mnie należy. Jestem Gandalf. Tak, Gandalf to ja. I pomyśleć, że dożyłem chwili, kiedy syn Belladonny Tuk odprawia mnie ze swoim dobrego dnia, jak natrętnego domokrążcę handlującego guzikami. Gandalf? Gandalf, niech mnie licho. Chyba nie ten wędrowny czarodziej, który podarował staremu Tukowi magiczne brylantowe spinki, co same się zamykały i odpinały na zawołanie. Ten Gandalf, który opowiadał na przyjęciach wspaniałe historie o smokach i goblinach, olbrzymach, ratowanych z opresji księżniczkach i niespodziewanym szczęściu wdowich synów. Ten, który słynął z najwspanialszych fajerwerków, pamiętam je. Stary Tuk bawił nas nimi w najkrótszą noc lata. Cudowne! Rozkwitały na niebie niczym wielkie lilie, lwie paszcze i ogniste szczodrzeńce. I wcale nie gasły, cały wieczór świeciły w mroku. Jak widzicie, pan Baggins nie był wcale takim nudziarzem, za jakiego sam się uważał. Do tego bardzo lubił kwiaty. A niech mnie, ciągnął dalej, chyba nie ten Gandalf, przez którego tak wielu spokojnych chłopców i sporo dziewcząt wyruszyło w nieznane na poszukiwanie szalonych przygód, poczynając od wspinania się na drzewa, a skończywszy na składaniu wizyt elfom i żeglowaniu hen w dal ku obcym brzegom. Daję słowo, życie było wtedy znacznie ciekawe, to znaczy kiedyś wywoływałeś w tej okolicy paskudne zamieszanie. Wybacz, ale nie wiedziałem, że ciągle zajmujesz się podobnymi rzeczami. A czymże innym mógłbym się zajmować? Spytał czarodziej. Cieszę się, że coś jednak zapamiętałeś. Łaskawie wspominasz moje fajerwerki, a to już jakiś początek. To też przez wzgląd na twojego starego dziadka Tuka i biedną Belladonnę spełnię twoje życzenie. Wybacz, ale o nic nie prosiłem. Ależ tak, i to dwukrotnie, o wybaczenie. Daję ci je. W istocie zrobię nawet coś więcej. Poślę cię na spotkanie tej przygody. Dostarczy mi to świetnej rozrywki, a tobie doskonale zrobi. I okaże się bardzo opłacalne, jeśli oczywiście wszystko pójdzie jak należy.
Przykro mi, ale nie chcę żadnych przygód. Piękne dzięki, nie dzisiaj. Dobrego dnia. Proszę jednak, wpadnij do mnie na podwieczorek, kiedy tylko zechcesz. Może jutro? Tak, przyjdź jutro. Do widzenia. Z tymi słowy hobbit odwrócił się i podreptał do środka i zatrzasnął za sobą okrągłe zielone drzwi tak szybko, jak tylko pozwalała mu na to śmiałość. Nie chciał wydać się nieuprzejmy. Ostatecznie, co czarodziej, to czarodziej. Po cóż w ogóle zapraszałem go na podwieczorek? Spytał sam siebie, wędrując do spiżarni. Dopiero co zjadł śniadanie, ale uznał, że placuszek czy dwa i kielich zacnego trunku nie zaszkodzą po tak przerażającym spotkaniu. Gandalf tymczasem nadal stał przed wejściem do nory i śmiał się. Szczerze, lecz bezgłośnie. Po chwili wspiął się na stopnie i czubkiem laski wydrapał na ślicznych zielonych frontowych drzwiach hobbita jakiś niezwykły znak. Następnie odszedł mniej więcej w tym samym momencie, kiedy Bilbo, kończąc drugi placuszek, gratulował sobie w duchu, że tak sprytnie wykręcił się od przygody.
Podczas wyprawy z krasnoludami Bilbo staje przed wieloma trudnymi wyborami i śmiertelnymi zagrożeniami, które w konsekwencji czynią go znacznie odważniejszym i silniejszym hobbitem niż ten poznany na początku opowieści. Bardzo ważny moment jego przemiany ma miejsce w przekraczanej przez bohaterów mrocznej puszczy, gdzie natrafiają na wyjątkowo przerażające, zaskakujące ich niebezpieczeństwa. Fragment rozdziału 8 pod tytułem Muchy i pająki przeczyta Monika Komorowska.
Zapadła martwa cisza. Piosenka urwała się w pół słowa. Pogasły wszystkie światła. Płomienie wystrzeliły w górę i zgasły w obłokach czarnego dymu. Popiół i pył zapruszyły oczy krasnoludom i las ponownie rozbrzmiał hałasem i krzykami. Bilbo odkrył wkrótce, iż biega w kółko. Tak mu się przynajmniej zdawało, krzycząc raz po raz Dori, Nori, Ori, Oinie, Gloinie, Fili, Kili, Bomburze, Bifurze, Bofurze, Dwalinie, Balinie, Torinie dębowa tarczo. Podczas gdy jego niewidoczni towarzysze robili to samo wszędzie wokół, dorzucając od czasu do czasu Bilbo. Jednakże krzyki pozostałych oddalały się coraz bardziej. Po chwili wydały mu się, że uległy zmianie. Teraz brzmiały jak wrzaski strachu i wołania o pomoc, lecz dochodziły już z bardzo daleka. I wkrótce zupełnie ucichły. On zaś został sam w całkowitej ciszy i ciemności.
Była to jedna z najgorszych chwil w całej podróży. Wkrótce Bilbo uznał, że nie ma sensu próbować czegokolwiek, dopóki nie nastanie dzień, przynosząc ze sobą nieco światła. Błądząc wokół zmarnowałby tylko siły, a rano nie czekało go przecież śniadanie. Usiadł zatem wsparty plecami o drzewo i nie po raz ostatni powrócił myślami do swej dalekiej hobbiciej nory, wyposażonej w zasobne spiżarnie. Rozmyślał właśnie o wędzonce, jajkach, grzankach i maśle, kiedy poczuł, że coś go dotyka. Coś, jak gdyby silny, lepki sznurek oplotło jego lewą dłoń, a kiedy spróbował się ruszyć, odkrył, że nogi ma skrępowane w podobny sposób tak, że kiedy chciał wstać, natychmiast runął na ziemię. Wówczas wielki pająk, który pospiesznie owijał drzemiącego hobbita swymi nićmi, wynurzył się zza drzewa i rzucił na Bilba. Hobbit widział jedynie oczy stwora, ale wyczuwał jego włochate nogi, usiłujące opleść go obrzydliwą siecią. Miał szczęście, że ocknął się na czas. Wkrótce bowiem w ogóle nie mógłby się ruszyć. Teraz także musiał stoczyć ciężką walkę, zanim się uwolnił. Odpychał stwora rękami, ten bowiem próbował oszołomić go swym jadem, jak to zwykle małe pająki robią z muchami, póki hobbit nie przypomniał sobie o mieczu. Dobył go, a wówczas pająk odskoczył w tył i Bilbo mógł spokojnie rozciąć krępujące go nici. Następnie sam przeszedł do ataku. Pająk najwyraźniej nie przywykł do ofiar noszących u boku podobne żądła, w przeciwnym razie uciekałby szybciej. Bilbo skoczył na niego, zanim stwór zdążył zniknąć w lesie i chlasnął go ostrą klinką po oczach. Oszalały z bólu pająk zaczął skakać, kręcić się i wymachiwać nogami w gwałtownych spazmach, aż w końcu Bilbo dobił go kolejnym ciosem. Potem zaś hobbit osunął się na ziemię i na długo stracił świadomość. Kiedy ją odzyskał, świat wokół rozjaśniało zwykłe, szarawe światło leśnego dnia. Obok niego leżał martwy pająk. Ostrze noża pokrywała czarna maź. W jakiś sposób fakt, że sam, w mroku, bez pomocy czarodzieja i krasnoludów zabił olbrzymiego pająka, bardzo odmienił pana Bagginsa. Czuł się kimś zupełnie nowym, odważniejszym i silniejszym mimo pustki w żołądku. Wytarł miecz o trawę i wsunął go do pochwy. Nadam ci imię, oznajmił. Odtąd będę cię nazywał Żądłem.
W ostatnich rozdziałach powieści Tolkiena Bilbo Baggins wykazuje się męstwem i zdolnościami, o które zapewne żaden czytelnik z początku go nie podejrzewał. Dzięki nim drobny hobbit zdobywa szacunek nie tylko swojej kompanii krasnoludów, ale też społeczności ludzi i elfów. Wewnętrznie odmienionego, już dojrzałego bohatera pozwala dostrzec ostatni wybrany przez nas fragment rozdziału 16 pod tytułem Nocny złodziej, który przeczyta Ewelina Tomczak.
Było bardzo ciemno, a kiedy hobbit opuścił nowo zbudowaną drogę i zaczął wędrować w dół strumienia, znalazł się na nieznanej ścieżce. Wreszcie dotarł do zakrętu. Tu musiał przeprawić się przez wodę, jeśli chciał trafić do obozu, a tam właśnie się wybierał. Koryto strumienia było w tym miejscu płytkie, lecz dość szerokie, to też przeprawa w ciemnościach okazała się niełatwa dla małego hobbita. Dobrnął już niemal na drugą stronę, kiedy potknąwszy się na okrągłym kamieniu, z pluskiem runął w zimny nurt. Ledwie wygramolił się na brzeg, dygocząc i plując wodą, gdy w mroku pojawiły się elfy z jasnymi latarniami, poszukując źródła hałasu. To nie była ryba, rzucił jeden z nich. Gdzieś tu kręci się jakiś szpieg. Osłońcie światła. Pomogą mu bardziej niż nam, jeśli to rzeczywiście ów dziwny mały stwór, który im służy. Służy akurat, prychnął Bilbo i nagle kichnął głośno. Elfy natychmiast pobiegły w jego stronę. Zaświećcie no, zawołał. Tu jestem, jeśli mnie szukacie. I zsunąwszy pierścień, wyskoczył zza głazu. Mimo zaskoczenia elfy pochwyciły go szybko. Ktoś ty? Czy to ty jesteś tym hobbitem krasnoludów? Co tu robisz? Jakim cudem dotarłeś tak daleko, ominąwszy nasze straże? Wypytywały go, przekrzykując się nawzajem. Nazywam się Bilbo Baggins. Jestem towarzyszem Thorina, jeśli już musicie wiedzieć, odparł. Znam dobrze z widzenia waszego króla, choć zapewne byłoby to dla niego niespodzianką. Ale Bard z pewnością mnie pamięta, a to właśnie z Bardem chciałbym się spotkać. Ach tak, wykrzyknęły. A w jakiej sprawie? To już mój sekret, drogie elfy. Jeśli jednak chcecie powrócić do swoich lasów i opuścić to zimne, ponure miejsce, to mówiąc zadrżał, zaprowadźcie mnie szybko do ogniska, gdzie mógłbym się osuszyć, a potem pozwólcie mi pomówić z waszymi wodzami. Prędzej, mam najwyżej godzinę lub dwie.
W ten oto sposób, jakieś 2 godziny po opuszczeniu posterunku przy bramie, Bilbo zasiadł przy ciepłym ognisku przed wielkim namiotem, a naprzeciw, przyglądając mu się ciekawie, zajęli miejsca Bard oraz król elfów. Hobbit w zbroi elfów, do tego owinięty w stary koc, był dla nich czymś zupełnie nowym. Jak sami wiecie, mówił właśnie Bilbo swym najbardziej rzeczowym tonem, sytuacja stała się nieznośna. Osobiście zmęczyła mnie cała ta sprawa. Chciałbym już wrócić na zachód, do mego własnego domu i znaleźć się wśród rozsądniejszych ludów. Jestem tu jednak stroną zainteresowaną. W istocie mój udział obejmuje 14. część zysków. Taką przynajmniej obietnicę zawarto w liście, który na szczęście chyba zachowałem. Z kieszeni starej kurtki wydobył zmięty i wielokroć złożony list Thorina, znaleziony w tamten pamiętny majowy poranek pod zegarem na kominku. Podkreślam, że chodzi o udział w zyskach, ciągnął dalej. Jestem tego w pełni świadom. Osobiście bardzo chętnie rozważę wasze żądania i odejmę od całości wymaganą kwotę, zanim wystąpię o swoją część. Nie znacie jednak Thorina Dębowej Tarczy tak dobrze jak ja. Zapewniam was, że gotów jest tkwić na kupie złota, póki nie zemrze z głodu, ani wpuści was do środka. Cóż, proszę bardzo, rzekł Bard. Jeśli ktoś jest takim głupcem, zasłużył sobie na to, by głodować. Istotne, zgodził się Bilbo. Rozumiem twój punkt widzenia. Zważ jednak, że nadchodzi zima. Wkrótce spadnie śnieg i tak dalej. A wtedy zaczniecie mieć kłopoty z dostawą zapasów. Wszyscy, nawet elfy. Poza tym czekają was też inne niespodzianki. Czy słyszeliście o Dainie i krasnoludach z Żelaznych Wzgórz? Owszem, słyszeliśmy dawno temu, ale co to ma do rzeczy? Spytał król. Tak właśnie sądziłem. Widzę, że dysponuję pewnymi informacjami, których jeszcze nie znacie. Wiedzcie zatem, że Dain znajduje się w tej chwili w odległości niecałych 2 dni marszu i prowadzi ze sobą 500 mężnych krasnoludów. Wielu z nich jest zaprawionych w bojach podczas straszliwych wojen z goblinami, o których bez wątpienia słyszeliście. Kiedy się tu zjawią, sytuacja może stać się poważna. Czemu nam o tym mówisz? Chcesz zdradzić swoich przyjaciół? A może nam grozisz? Spytał ponuro Bard.
Mój drogi bardzie, pisnął Bilbo, nie tak szybko. Nigdy nie spotkałem równie podejrzliwych ludzi. Chcę jedynie zaoszczędzić kłopotów wszystkim zainteresowanym. To też złożę wam pewną ofertę. Słuchamy, odparli. Możecie ją nawet zobaczyć, rzekł. Oto ona. Z tymi słowy wyciągnął zza pazuchy arcykamień i odrzucił spowijające go szmatki. Nawet król elfów, którego oczy oglądały już niejeden cudowny i piękny przedmiot, zamarł zdumiony. Także Bard wpatrywał się w klejnot jak zaczarowany, zupełnie jakby ktoś napełnił kulę blaskiem księżyca i zawiesił ją przed nim w gęstej siatce utkanej z promieni mroźnych gwiazd. Oto arcykamień Thraina, oznajmił Bilbo, serce góry, a także serce Thorina. Ceni go sobie więcej niż całą rzekę złota. Oddaję go wam. Pomoże wam w negocjacjach. Bilbo zadrżał i z ociąganiem, patrząc tęsknie na klejnot, podał go Bardowi, który wziął do ręki kamień, przyglądając mu się z zachwytem. Czy należy do ciebie, skoro go nam dajesz? Spytał w końcu z wyraźnym wysiłkiem. Cóż, odparł zakłopotany hobbit, nie do końca, ale zgadzam się potraktować go jako cały mój udział w skarbach. Może i jestem złodziejem, tak przynajmniej mówią, choć sam nigdy się za niego nie uważałem, lecz mam nadzieję, że pozostałem mniej więcej uczciwy. W każdym razie teraz już wracam, a krasnoludy mogą uczynić ze mną, co zechcą. Mam nadzieję, że ten klejnot przyda wam się na coś. Król elfów spojrzał na hobbita z podziwem. Bilbo Bagginsie, rzekł, bardziej jesteś godzien nosić zbroję księcia elfów niż wielu, którzy być może wyglądaliby w niej dostojniej. Obawiam się jednak, że Thorin Dębowa Tarcza nie podzieli mego zdania. Zapewne lepiej niż ty znam krasnoludy. Radziłbym, abyś pozostał z nami. Przyjmiemy cię chętnie i ugościmy. Bardzo dziękuję, odparł Bilbo, kłaniając się nisko. Nie powinienem jednak porzucać przyjaciół, nie po tym, co razem przeszliśmy. Zresztą obiecałem, że obudzę starego Bombura o północy. Naprawdę, muszę już iść i to szybko. Nic nie mogło odwieść go od tej decyzji. To też wezwano eskortę, a gdy ruszył z powrotem, król i Bard pożegnali go uroczyście. Kiedy maszerowali przez obóz, sprzed wejścia jednego z namiotów podniósł się starzec w ciemnym płaszczu i podszedł ku nim.
Dobra robota, panie Bagginsie, rzekł, klepiąc Bilba po plecach. Jak zawsze masz w sobie coś więcej, niż można by się spodziewać. Był to Gandalf. Po raz pierwszy od wielu, wielu dni Bilbo poczuł prawdziwą radość. Nie miał jednak czasu zadać tych wszystkich pytań, które cisnęły mu się na usta. Przyjdzie jeszcze pora na wyjaśnienia, rzekł czarodziej. O ile się nie mylę, sprawy zmierzają ku końcowi. Czekają cię nieprzyjemne chwile. Nie trać jednak serca. Może jeszcze wyjdziesz z tego cało. Na świecie dzieją się rzeczy, o których nie słyszały nawet kruki. Dobranoc. Zdumiony, lecz znacznie pocieszony Bilbo pośpieszył naprzód. Elfy doprowadziły go do brodu i przeniosły na drugą stronę. Tam pożegnał się z nimi i ostrożnie przekradł w górę. Zaczęło go ogarniać wielkie znużenie, gdy jednak wspiął się po linie, która nadal wisiała tam, gdzie ją zostawił, zostało jeszcze sporo do północy. Odwiązał i schował sznur, po czym usiadł na murze, zastanawiając się, co przyniesie przyszłość. O północy obudził Bombura, a sam położył się w kącie, nie słuchając podziękowań starego krasnala, na które zresztą we własnym mniemaniu wcale nie zasłużył. Wkrótce zasnął smacznie i aż do rana zapomniał o swych zmartwieniach. W istocie śniły mu się jajka na wędzonce.